Dlaczego multiwitamina to strata kasy? Czy dieta ketogeniczna to najgorsza dieta na świecie? BCAA czy białko po treningu? Żele energetyczne, jak je jeść? Kiedy i jak biegać na czczo? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Cześć! Ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą i trenerem biegania. Biegam 17 lat, nigdy nie miałem kontuzji. A Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team i w dzisiejszym odcinku krótkie porady dietetyczne. Zaczynamy! Dlaczego uważam, że multiwitamina to strata pieniędzy, strata kasy? Często głównym składnikiem multiwitamin tych pluszów jest cukier, dlatego dzieci tak bardzo je lubią. Mają bardzo fajne kolory, musują i świetnie wyglądają. Ale czy naprawdę dostarczają nam czegoś dobrego? A więc tak, dawki witaminowe w tych właśnie multiwitaminach często nie mają nic wspólnego z niedoborami. Na przykład witamina D, którą wszyscy dobrze wiemy, że powinniśmy suplementować, szczególnie w okresie wrzesień-kwiecień, są bardzo niskie, bardzo mało jest tej witaminy D. Kolejna sprawa, często witaminy, które są podane właśnie w tej multiwitaminie, jedna hamuje drugą, jak na przykład żelazo i magnez. Czy dieta ketogeniczna to najgorsza dieta na świecie? A więc tak, dieta ketogeniczna w głównej mierze, około 90% składa się z tłuszczy. Jest ona bardzo restrykcyjna. Kolejna sprawa to to, że istnieje wysokie ryzyko zbyt małej podaży błonnika, a jak wiemy, błonnik odgrywa ważną rolę w pracy naszych jelit. Co również później, jeżeli szykujemy się do zawodów, często przed startami nie mamy zbyt dużego wpływu na to, co jemy, jak gdzieś jesteśmy na zawodach i jak zmienimy wtedy dietę na taką, w której nagle pojawi się błonnik, może to spowodować jakieś <laughs> nieprzyjemne rewolucje jelitowe przed biegiem, czy po prostu nawet na trasie biegu. No i kolejna sprawa, dieta ketogeniczna to nie jest jakaś dieta cud, chudnie się po prostu od deficytu kalorycznego. Deficytu kalorycznego. Pamiętajcie o tym. Deficyt kaloryczny. Najważniejsza rzecz w tych wszystkich dietach jest to, że wymagają jakiejś nagminnej utraty, wypchnięcie jednego składnika. I wszelkie diety takie eliminacyjne, które eliminują kategorycznie jakiś tam składnik, niekoniecznie mogą być dobre. Aczkolwiek sam lubię zjeść rano śniadanie białkowo-tłuszczowe, po którym się czuję dłużej syty i dłużej mam energię, nie robię się szybko głodny na treningach typu 20-30 parę kilometrów.
Żele energetyczne. Jak jeść żele energetyczne? To częste pytanie wśród biegaczy bez względu na poziom zaawansowania. I jakie jeść te żele? Przede wszystkim jemy takie żele, które przetestowaliśmy na naszych treningach. Jak testować żele na naszych treningach? W dietetyce mówi się również o treningu jelit, żeby przyzwyczaić jelita i nasz organizm do przyswajania energii z zewnątrz, absorbowania jej i wykorzystywania tej energii, więc powinniśmy to ćwiczyć tak samo jak ćwiczymy kilometry, ćwiczymy siłę, ćwiczymy jakieś tam mobility i tak dalej, tak samo powinniśmy ćwiczyć przyjmowanie tych żeli z zewnątrz, czy chociażby płynów z zewnątrz. Więc korzystajcie z tych żeli, testujcie je na treningach, nie tylko na zawodach, ale na treningach, nie tylko na tych długich, spokojnych, gdzie też również macie marszobiegi jakieś na wycieczkach biegowych, ale na tych intensywnych. I tutaj przykład. Moi biegacze często na treningach, nawet tych takich interwałowych na stadionie, gdzie biegają mocne 400 na krótkiej przerwie, to mówię im właśnie, żeby wtedy jedli te żele i to nie na przerwie, tylko w trakcie tego szybkiego odcinka, kiedy biegniesz, masz rozmazane przed oczami, ciężko tobie jest zawalczyć o oddech, o utrzymanie rytmu, musisz się skupić na tempie i tak dalej. A tu jeszcze musisz otworzyć tego żela, więc też taki mankament techniczny, otworzyć i go zjeść na pełnych obrotach, kiedy właśnie oddychasz ciężko, żołądek też jest obkurczony i uczy się wtedy właśnie tego przyswajania energii, a nie tylko na tych spokojnych wybieganiach. No bo przecież na zawodach będzie również sytuacja stresowa, kiedy będziecie zmęczeni, żołądek będzie już troszeczkę obkurczony i tak dalej, więc symulujmy właśnie w taki sposób przyjmowanie energii z zewnątrz na treningu. Więc podstawowa rzecz, na zawodach jemy takie żele, które przetestowaliśmy na treningu. Jeść BCAA czy białko po treningu? Jak i ile biegać na czczo? Na te i inne pytania odpowie Wam teraz dietetyczka Monika, z którą właśnie łączymy się do studia. Halo, halo, Moniko.
Okej, pytanie pierwsze. Czy lepszy baton białkowy na głoda, czy iść biegać głodnym? Wszystko oczywiście zależy od tego, czy jest to szybki czy długi trening. Jeżeli jest to taki krótka przebieżka, 20 minut, to jak najbardziej możemy iść biegać głodnym, czy można iść biegać na czczo. Natomiast jeżeli jest to trochę mocniejszy trening, no to jednak proponowałabym, żeby coś przed tym treningiem zjeść. Może nie tyle co baton białkowy, ale po prostu coś, co zawiera węglowodany, ze względu na to, żeby napełnić swoje zapasy glikogenu, bo z tego glikogenu będziemy czerpać energię, uprawiając aktywność fizyczną. BCAA czy białko po treningu? No to tak, BCAA to są przede wszystkim aminokwasy rozgałęzione i to są tylko 3 aminokwasy. W białku mamy pełen wachlarz wszystkich 20 aminokwasów. I fakt faktem, te aminokwasy, które są w BCAA, są takimi aminokwasami, które trochę bardziej wspomagają regenerację po treningu, trochę tam wpływają na spalanie tkanki tłuszczowej, na budowę mięśni, na zmniejszenie uczucia zmęczenia po treningu. Natomiast Najzwyczajniej w świecie polecam po prostu przyjmować jakby pełen produkt, czyli najlepiej wypić po prostu białko, bo w tym białku będą te aminokwasy rozgałęzione, ale też będzie właśnie cała pula, czyli 17 jeszcze innych aminokwasów, które również będą miały pozytywny wpływ na naszą regenerację po treningu. Ok, i pytanie trzecie. Jak ważna jest regularność posiłków i odstępy czasowe? Regularność posiłków owszem jest ważna, natomiast odstępy czasowe są tak naprawdę indywidualne pod każdego człowieka, pod względem tego, co robi i tak naprawdę ile trwa jego dzień, ile trenuje, gdzie trenuje, więc nasze posiłki powinniśmy podporządkować pod nasz tryb życia, a nie my nie powinniśmy się podporządkowywać pod nasze posiłki. Optymalny czas pomiędzy posiłkami to jest około 3-4 godziny. Wtedy jesteśmy w stanie na spokojnie strawić pokarm i dojdzie do regeneracji śluzówki, nasza glukoza, insulina, te dwa czynniki również będą wyregulowane i wytarowane jakby na następny posiłek, więc ten proces jest jak najbardziej odpowiedni. Natomiast kiedyś krążyła taka zasada jedz mało, a często i ona w zasadzie zakładała na około 5, 6, czasami 7 takich małych posiłków, które spożywamy w zasadzie cały czas. Czyli na przykład jeżeli zjemy bananka, potem zjemy jabłuszko, potem zjemy kawałek ciastka, to my tak naprawdę jemy przez cały czas i nasza śluzówka żołądka ani układu pokarmowego nie jest w stanie się zregenerować. A my tak naprawdę jesteśmy cały czas głodni, bo ten posiłek nie jest w żaden sposób odpowiedni wielkościowo czy kalorycznie. Więc 3-4 większe posiłki, 3-4 godzinne przerwy, a jeżeli trenujesz, no to wtedy około treningowo można sobie coś jeszcze dorzucić.
Dziękuję Tobie, Monika, za te szybkie, fajne, krótkie odpowiedzi, a Ty, drogi słuchaczu, oglądaczu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, kliknij teraz pauzę i napisz w komentarzu, pochwal się w komentarzu, co robiłeś, robiłaś dzisiaj na treningu. Ja dziękuję Tobie za oglądanie, polecam Tobie film, pojawi się on tutaj, w którym mówię o nagłych spadkach energii podczas biegu, nagłych spadkach mocy podczas treningu, co wtedy robić i jak działać, żeby nie było takich spadków energii. Ten film jest tutaj. Z Tobą był Paweł Matner, fizjoterapeuta i trener biegania. Biegajcie i bądźcie zdrowi. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć!